Witam wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku z Mundialowego Daily. A dzisiaj opowiem o meczu Senegal-Holandia. To teraz przechodzimy do meczu. Mecz zakończył się wynikiem 2-0 dla Holandii, a bramki dla Holandii strzelali Cody Gakpo i Davy Klaassen. Ale muszę powiedzieć, no, że Senegal się bardzo postawił. Zagrali bardzo solidny mecz, bez Sadio Mane. I myślę, że oni mają szansę, żeby wyjść z grupy. Ale bardzo by mnie ciekawił taki mecz Ekwador-Senegal, który jest już wkrótce. Z pewnością to będzie warto obejrzenia. Dla Was to brzmi trochę nieciekawie, ale uwierzcie, że to będzie po prostu świetny mecz, bo obydwie drużyny na tym mundialu prezentują ładny styl gry. No dzisiaj było... W sensie Senegal miał dzisiaj wiele okazji strzelić bramki, tak samo jak Holandia. No Holandia miała większe okazje. Na przykład w pierwszej połowie to Frenkie de Jong mógł strzelić bramkę, tylko po prostu się niepotrzebnie używał driblingu. Czemu nie mógł od razu strzelić? Holandia miałaby już jedną bramkę w pierwszej połowie. Ale i tak jest 2-0 dla Holendrów. Chociaż myślę, że Virgil van Dijk mógł dzisiaj strzelić bramkę. Oj, miał dzisiaj kilka poważnych okazji. Ale nie strzelił, w sensie on nie jest od strzelania, tylko od swojego solidnego bronienia bramki. A propos bronienia bramki, to dzisiaj bramkarz Holandii, no, pomógł trochę Holendrom, bo miał kilka bardzo dobrych parad i mogła być już bramka dla Senegalu. A Senegal ma dwie kontuzje, między innymi jedna to Abdou Diallo. No szkoda, mam nadzieję, że to nie będzie nic poważnego, bo mają pecha, że stracili akurat Sadio Mane chwilę przed mundialem. A pokazują, że są drużyną, która jest odporna od braku tego najlepszego piłkarza i potrafią sobie bez niego poradzić. Tak jak mówiłem, postawili się Holendrom, zagrali bardzo dobry mecz, ale wiadomo, trudno było bramki nie stracić, a stracili te bramki dwie. Ale myślę, że udało się tutaj jeszcze powalczyć o lepszy wynik. I byli naprawdę dobrą drużyną, ale wiadomo, Holandia była lepsza dzisiaj, bo miała, tak jak mówiłem, wiele okazji, a Senegal też miał te kilka swoich okazji, a tak jak mówiłem już, ratował bramkarz, ale myślę, że właśnie zagrali dobry mecz i zasługują na honor. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał. Pamiętajcie, że teraz filmy są codziennie. Od 20 listopada do 18 grudnia. A my widzimy się już niedługo. Pa!